Czy na wsi można jeździć Teslą? Oczywiście. Tylko pytanie, czy potraktujemy tą Teslę jako synonim luksusu, tak jak dawniej przysłowiowego Rolls-Royce'a, czy jako synonim samochodu elektrycznego. W tym pierwszym przypadku może to być nieco utrudnione. Natomiast jeśli mówimy w ogóle o samochodach elektrycznych, to jak najbardziej. Dlaczego akurat na wsi? Ano dlatego, że wieś jest szczególnie predestynowana do wszelkiego rodzaju zielonej energii. Produkcja zielonej energii na wsi, która obecnie jest dotowana poprzez właśnie program Energia dla Wsi, może być prowadzona na bardzo różne sposoby. Najprostszym, najczęściej spotykanym sposobem na produkcję energii elektrycznej jest oczywiście fotowoltaika, której mamy na wsi coraz więcej. Rolnicy coraz częściej na własne potrzeby, dysponując oczywiście odpowiednim terenem, a tego zwykle na terenach wiejskich nie brakuje, produkują energię właśnie w oparciu o fotowoltaikę. Jednakowoż ta metoda produkowania czy produkcji energii jest dość, powiedziałbym, trudna ze względu na to, że mamy bardzo dużo energii w miesiącach słonecznych, natomiast w momencie, kiedy albo niebo jest zachmurzone, albo dzień jest krótszy, tej energii produkujemy mniej. Tutaj mogą pomóc mini turbiny wiatrowe. Wcale nie muszą to być wiatraki, które są ciągle dość kontrowersyjne, które są wielkie. Mogą to być małe turbiny wiatrowe, z których energia będzie również produkowana na potrzeby gospodarstwa rodzinnego. Kolejnym sposobem są oczywiście biogazownie, które mogą produkować oprócz ciepła również energię elektryczną.
I ostatni sposób na produkcję energii elektrycznej to są mini elektrownie wodne, aczkolwiek te stosunkowo są mniej rozpowszechnione, choćby dlatego, że potrzebne są nieodzowne nawet cieki wodne, jak również odpowiednie ukształtowanie terenu. Dlatego też ich jest stosunkowo mało. W ramach programu Energia dla Wsi producenci, a nawet spółdzielnie mogą, tychże producentów energii mogą otrzymać zarówno dotacje, jak i pożyczki. W ramach tych dotacji i pożyczek mogą również być dofinansowane magazyny energii. Dlatego, że wszelkiego rodzaju naturalne źródła energii, może z wyjątkiem biogazowni i elektrowni wodnych, mają to do siebie, że produkcja energii jest uzależniona od warunków atmosferycznych i mogą występować w ciągu roku, krótkie co prawda, ale okresy, kiedy ani jedno, ani drugie źródło energii niestety nie zapewni nam energii elektrycznej. Stąd też niezbędne są magazyny energii. Te magazyny energii bywają bardzo różne, od elektrowni szczytowo-pompowych, poprzez wykorzystanie energii kinetycznej, ale również akumulatorowe. Niestety są one jeszcze na ten moment dość drogie. Ponadto do ich produkcji niezbędne są metale rzadkie, które są bardzo drogie, a też i produkcja ogniw akumulatorów w oparciu o technologie litowo-jonowe czy podobne jest dość droga. W związku z tym na ten moment jeszcze póki co zastosowanie magazynów energii w rolnictwie jest i nie tylko, jest dość trudne. A zatem, jeżeli ktoś myśli o instalacji off-grid, czyli takiej, w której nie będzie uzależniony od dostawców energii, zwykle powinien również myśleć o biogazowni. Natomiast samo, wracając do słynnej Tesli, samo ładowanie samochodów elektrycznych może odbywać się w momentach, kiedy mamy największe nasłonecznienie albo akurat wieje wiatr i w ten sposób wykorzystywać energię elektryczną do własnych potrzeb i de facto móc jeździć samochodem elektrycznym za darmo.